Oto Tabaluga, dzielny Tabaluga, zuch i fat. Choć taki maleńki chce ocalić wielki świat. Skory do pomocy, nawet w ogień skoczy. Nigdy się nie lęka, zwalcza zło. A gdy go potrzebujesz, przybędzie raz, dwa. Wkrótce będziesz duży, każdy ci to wróży z nas. Nie bój się i tyle, to dzięki swojej sile fruniesz sam, aż hen do gwiazd. I między planetami nie będziesz nigdy sam. Choć bardzo to daleko, dopełni się twe szczęście gdzieś tam.
Zaginiony smok.
Szybciej, gnuśne salamandry! Ruszajcie się, ślamazary! No już, rzućcie ten wór na ziemię tam, gdzie jest jego miejsce!
Na pewno tego chcesz?
Tak, bez gadania nic, Poniu! Rzucajcie!
Jak sobie życzysz?
O! O!
Co za banda nieudaczników! Tumany i nieroby! Z taką ekipą nigdy nie zbuduję mojej tajnej broni.
Biorąc pod uwagę wskaźnik wydajności pracy, dzielony przez roboczogodziny, mnożony przez czynnik wysiłku, potrzeba nam 27,17. No, powiedzmy 28,32.
Nie, nie, nie! Chcę podbić rajską dolinę już dziś!
O, cierpliwości, wasza niecierpliwość. To tylko życzliwa rada twego uniżonego i pokornego sługi.
Jestem spokojny, półgłówku. Poza tym nie ma się czym martwić. Mam pewien plan. Przyjmę więcej przymusowych ochotników do pracy.
O!
Przy pomocy tych dżentelmenów.
Szefie, kolczasta załoga do usług.
Zwarta i gotowa na wszystko.
Zaraz, gdzie jest szef?
Ej, po kiego czorta wlazłeś w ten piach, co?
Nie twoja sprawa. Przyprowadźcie moich przymusowych ochotników.
Co to dla nas?
Wrócimy tu z ekipą, zanim zdążysz powiedzieć Godzilla.
Zobaczymy. <laughs> Godzilla.
Podaj, podaj.
Potrzebuję więcej miodu.
Ale się najemy.
Zaraz ci przyniosę następną porcję.
Cześć, Miluniu. Co gotujesz?
Twój ulubiony deser, Tabalugo, leguminy z 7 warzyw. O! Wyłaź albo cię zjemy.
O ile wiem, wśród składników nie było kreta.
<laughs> Musisz zostawić deser na deser.
Przepraszam.
Już niedługo skończę. Przyjdziesz na piknik, Tabalugo?
Sprawdzę tylko, co się dzieje na pustyni. Czy Hamsin nie planuje jakiegoś nowego podstępu?
Uważaj, Tabalugo!
O, co się tam dzieje? Lepiej sprawdzę z bliska.
Yahoo! Naprzód, kolczasta załoga górą!
Dalej nie pojedziecie, dżentelmeni.
Co?
Stać!
Ej, panowie, pozwolimy, żeby nas zatrzymał ten zielony pokurcz?
Co robicie na pustyni?
Polujemy na jaszczurki.
A ty wyglądasz jak zielona młoda jaszczurka. Wpadniesz w nasze sidła!
To prawda, jestem młody i jestem zielony, ale jestem szybki. Spróbujcie mnie złapać.
Jest mój!
Z drogi, łamago, z drogi, ja go zaraz dorwę.
Wiem, co robić. Dawajcie go w środek. Otoczyć go.
No, no, to mój szczęśliwy dzień. Ten nieznośny smok wreszcie został pokonany. Wkrótce moja nowa broń będzie gotowa, a wtedy zetrę rajską dolinę na proch.
Ciekawe.
Nie, to chyba nie on.
Tak, przyjrzyj mu się. To na pewno on. Hamsin pewnie się tym zainteresuje.
Złapałbym zielonego pokurcza, gdyby ten zakuty łeb mi nie przeszkodził.
Nie gadaj głupot! Złapałem go pierwszy!
Nieważne, kto to zrobił. Najważniejsze, że pozbyłem się tego złośliwego smoka.
Może tak, a może nie. Widziałem, jak salamandry zabrały Tabalugę do skalnego grodu. Według mnie był żywy.
Wy beznadziejne głupki, pozwoliliście mu uciec?
To nie ja.
To on! Nie, nie.
Zemsta będzie okrutna. Pojedziecie do grodu salamander, złapiecie mi nowych robotników i tę nędzną zieloną pokrakę.
Zemsta?
Kto to? Kto to jest? Chyba jest ranny. Ojej. Chyba jest ranny.
Ciekawe, co się stało.
Ej, co ci się stało?
Nie wiem. Okropnie boli mnie głowa.
Witaj w Skalnym Grodzie. Tak jak było w dawnych przepowiedniach, nareszcie do nas wróciłeś.
Jak to?
Tak, ty jesteś Dargon zwycięzca i przybyłeś, by odmienić nasz nieszczęsny los.
Ale nie jestem Dargonem. To znaczy, chyba nie jestem. Nic nie pamiętam. Chyba miałem wypadek.
Oczywiście, że Dargon to ty. Patrz, spójrz w górę. Widzisz? Jesteś taki jak na pomniku.
Ale ja...
Zaraz zobaczymy, czy Tabaluga jest w zamczysku Hamsina.
Chyba go tam nie ma. A może w Sopelkowie?
Może Arktos go uwięził.
Zaglądam do lodowego pałacu. O, jest bardzo niedobrze. Jeśli Tabaluga nie wróci do nas przed pełnią księżyca, wówczas trzeba będzie wybrać nowego następcę tronu.
O, nie obawiaj się, Puchaczu, on wróci.
Nowy następca tronu. Ale nowina.
Opowiedz mi o Dargonie, Sali. Chcę sobie przypomnieć, kim właściwie jestem.
Według słów legendy, Dargon, starożytny władca smoków, wróci tu pewnego dnia i zamieni nas z powrotem w smoki.
Zamieni w smoki? Dlaczego nie chcecie być salamandrami?
Nie rozumiesz? Jesteśmy tacy słabi i bezbronni, nie umiemy walczyć z wrogiem. Och, gdyby tak mieć skrzydła i ognisty oddech. Pobilibyśmy Hamsina i jego kolczastych gangsterów.
Hamsin. To imię brzmi jakby znajomo.
Każdy tutaj zna Hamsina. To podstępny, szkaradny, niegodziwy władca pustyni. Łapie salamandry i zmusza je do pracy w swojej fabryce.
Wybaczcie, nie pamiętam, jak zamienić was w smoki.
Oho, musisz, musisz to sobie szybko przypomnieć, Dargonie. Te kolczaste łotry niedługo tu wrócą, inaczej ich nie powstrzymamy.
Może nauczę was, jak macie się bronić bez żadnej przemiany.
Nie damy sobie rady. Nasi wrogowie są tacy potężni.
Siła to nie jedyny sposób na pokonanie wroga. Czasem wystarczy się odważyć i działać razem, aby wygrać.
Tak, tak, to pełnia, Jakubie. <laughs> Jaki cudowny widok. Już jutro rajskie zwierzątka będą wybierać nowego księcia. A tym księciem, mój mały pierzasty przyjacielu, <laughs> będę ja.
Bez urazy, wasza mroźność, ale zdaje się, że oni nie ufają ci.
No, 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 mój nierozumny, naiwny sługo. <laughs> Od kiedy to zaufanie liczy się w polityce? <laughs> Zaszczyty, przywileje i obietnice i moja magnetyczna osobowość to podbije ich serca.
Przywileje?
Tak, bywanie na moich przyjęciach i jedzenie moich lodów to mi zapewni odpowiednią liczbę głosów. <laughs>
Tak, mój głos już masz, panie.
Nie stój tu jak wypchany, pakuj mój garnitur, a ja tymczasem poćwiczę przemówienie. <laughs>
Co to było?
Sępy!
Żadne sępy nas nie zatrzymają. Znajdziemy Tabalugę.
Przyjaciele Tabalugi, to miły upominek dla Hamsina. Zostaw mnie, proszę. Jestem tylko biednym, słabym sępem.
I szpiegiem Hamsina. Szybko, mów, gdzie jest Tabaluga.
Salamandry zabrały go do swego grodu.
Najlepiej pokonać wroga przez zaskoczenie. Uwaga, gotowi? Naprzód! Teraz technika walki.
Dajcie mi tu niewolników i tego smoka. Nie mam zamiaru dłużej czekać.
Jadą! Kolczaste bandziory już jadą!
Wszyscy gotowi?
Tak! Gotowi!
Liny przygotowane? Armata wodna gotowa?
Gotowa do strzału!
W porządku. A teraz czekajcie na moją komendę. Szybko, schowajmy się. Teraz!
Spokój! Zachowajcie spokój!
Uciekaj!
Nie poddawać się! Nie mówiłem, co to dla nas.
Wzięli naszego wodza! Och, co teraz zrobimy, Dargonie?
Pójdziemy wszyscy i uwolnimy go.
Nie pomożemy ci, Dargonie.
Nic nie zdziałamy bez ognia i skrzydeł. Zamień nas w smoki, albo wszyscy skończymy jako niewolnicy Hamsina.
Ale jak to zrobić? Gdybym tylko wiedział, jak was uratować.
Jeżeli mnie wybierzecie, obiecuję każdemu po 3 kulki jego ulubionych lodów w karmelowym wafelku.
Powiedz szczerze, wasza przebiegłość, czy masz zamiar dotrzymać obietnicy?
<laughs> Oszalałeś? <laughs> Kto by tam dotrzymywał takich obietnic? <laughs>
Nie, nie, nie wierzymy ci, Arktosie!
Nie pamiętam, żebyś kiedyś coś dla nas zrobił.
O, zaczynają się buntować. Co mam robić?
Może pocałuj małego króliczka, okaż swoją serdeczność.
Ale ja...
Szybciej. Wszyscy politycy całują maluchy. To zawsze dobrze wygląda.
Dobrze, skoro nalegasz. O, ty mały nic poniu, ja ci zaraz...
Oddaj mi moje dziecko, brutalu!
Nie wybierzemy cię, Arktosie, choćbyś nam dawał wszystkie lody świata.
Nie wybierzemy cię.
No i co robimy teraz, wasza oziębłość?
Nie, no, zrobię to, co dobry polityk zrobić powinien. Oszukam ich. <laughs> Drodzy!
Całkiem nieźle.
Hej, myślisz, że jesteś taki twardy? <laughs> Tak, poczekaj, aż Dargon zwycięzca zamieni moich poddanych w smoki. Wtedy szybko mnie uwolnią.
Chciałbym to zobaczyć. <laughs> Tchórzliwe salamandry, które boją się własnego cienia. <laughs> Daj im robotę.
Tak jest, szybko, ruszać się, już!
Kim naprawdę jestem? Ach, gdybym to wiedział. A to kto? Jakby ktoś znajomy.
To ja, Tabalugo, twój ojciec.
Tak, przypominam sobie. Tabaluga. To moje imię. A mieszkam w rajskiej dolinie. Jestem księciem.
Tak, mój synu. Właśnie tam jest twoja ojczyzna.
Więc nie jestem Dargonem zwycięzcą?
Nie, ale masz z nim wiele wspólnego, mój drogi. I musisz pomóc salamandrom.
Powiedz, jak ich zamienić w smoki? Zdradź mi sekret.
Tabalugo, skrzydła i ogień nie wystarczą, by być smokiem. Ważniejsze jest to, co masz w sercu. Szlachetność uczuć i nieugięta wola walki. Oto cały sekret.
Tak, teraz rozumiem. Dziękuję, ojcze.
<laughs> Witaj! Chciałbym, żebyś wybrał mnie na dyktatora. To jest na księcia. Dobrze, w takim razie pogadamy inaczej. No, dalej.
Moje hasło? Głosuj na mnie, bo będzie źle!
Arktos chce zastraszyć zwierzęta i zostać nowym księciem. Oby Tabaluga do nas powrócił, zanim nie będzie za późno.
O, witajcie! Nie widzieliście tu zielonego smoka? Wszędzie go szukamy.
Ach, tak! Pewnie mówisz o Dargonie. Chodźcie, zaprowadzę was do niego.
Dargon? Kto to?
O, Tabalugo! <laughs> Nareszcie cię znaleźliśmy!
<laughs> Tak, to moje prawdziwe imię. Nie Dargon. Przed godziną odzyskałem pamięć.
To znaczy, że nie zamienisz nas w smoki?
Ja nie. Sami to zrobicie. Musicie tylko wznieść się ponad wasze ograniczenia.
Przecież już próbowaliśmy i nic nam nie wyszło. Musimy dalej czekać na Dargona zwycięzcę.
Nie ma czasu na czekanie. Uwolnię waszych przyjaciół.
Sam nie da rady. Musicie mu pomóc.
Ale moi poddani się boją. Ach, gdyby umieli się wznieść ponad swoje ograniczenia, jak mówi Tabaluga.
Wystarczy spróbować.
Spróbować.
Szybciej, leniwe jaszczurki! Przyłóżcie się do roboty! Ruszać się! Nie próżnować!
Chodźcie wszyscy za mną!
Dargon, Dargon! Wiedziałem, że przyjdziesz!
No, no, no. Co ja widzę, Tabaluga? Pokażę ci mój najnowszy i największy wynalazek. Piaskowy Superman!
Szybko! Uciekajmy!
Rozgniatam ich jak pluskwy. Tym razem mi nie uciekniesz, Tabalugo.
Hej, gigancie! Teraz oberwiesz!
Co to? Latające salamandry? A, poślę je z powrotem do nieba!
Uwaga! Eskadra zielonych! Zrzucić bomby błotne!
Nie, to niemożliwe!
Uwaga, kolumna! Straciłem nad nim kontrolę! Co mam robić?
Chyba najlepiej uciekać.
I tak chciałem przebudować moje zamczysko.
Jasne, było za mało odporne na wstrząsy.
Dziękujemy ci, Tabalugo. Nauczyłeś nas, że można być smokiem, nie zmieniając postaci.
Ach, do widzenia, Tabalugo. Odwiedź nas jeszcze kiedyś.
Dobrze, Sali. Odwiedzę was. Obiecuję. Grzebciu, gotowy?
Gotowy? Latam! Patrzcie, latam!
Drodzy mieszkańcy rajskiej doliny, jako wasz nowo wybrany władca dziękuję wam z głębi mego lodowego serca za gorące poparcie. Domyślam się, że brakuje wam Tabalugi, ale już wkrótce zapomnicie o biednym zielonym smoku i z pewnością...
Arktosie! Arktosie!
Kto to mówi?
Nie poznajesz? To duch Tabalugi. Będę cię straszyć, bo ukradłeś moje królestwo.
Co to za głupie żarty?
O, to nie żarty, wasza mroźność.
Uciekaj stąd, pókim jeszcze dobry! Wspaniale, Grzebciu. Tak go nastraszyłeś, że zapomniał o lodach.
Ty też byłeś okropnie straszny, Tabalugo.
<laughs> Tak, ja straszyłem głosem, a Grzebcio strasznym wyglądem.
Tak, doskonale się spisałeś. Cieszymy się, że znów jesteś z nami.
Dziękuję, Puchaczu. Dobrze być znowu z wami.
Witaj w domu, Tabalugo! Niech żyje Tabaluga!
Choć jeszcze mały z ciebie smok i drogi masz przed sobą szmat. Bierz przykład z najjaśniejszej z gwiazd, by stać się nią za milion lat. Ciepło lepsze jest niż chłód, a Lodolandii król, choć sprytny, już wie, Że roztopisz go jak lód. Zobaczymy się znów. Bądź zdrów!
Wersja polska, telewizyjne studia dźwięku w Warszawie. Reżyseria Andrzej Bogusz. Tłumaczenie i dialogi Kaja Sikorska. Dźwięk Jakub Milencki. Montaż Zofia Dmoch. Kierownik produkcji Monika Wojtysiak. Piosenki z tekstem Krzysztofa Rześniowieckiego śpiewał Krzysztof Mielańczuk. Wystąpili Tomasz Bednarek, Jerzy Rogowski, Tomasz Grochoczyński, Agnieszka Kunikowska, Marcin Przybylski, Mirosław Jękot, Mirosława Krajewska, Rafał Żabiński, Jacek Jarosz i inni.